Cześć wszystkim! Chcecie dowiedzieć się, dlaczego warto zrozumieć pożyczki studenckie w Wielkiej Brytanii? To prostsze, niż myślicie. Pożyczki studenckie w U K to nie są zwykłe kredyty. Spłatę rozpoczyna się dopiero po przekroczeniu pewnego progu zarobków. A to oznacza, że nie musicie się martwić o comiesięczne raty podczas studiów. Oprocentowanie też jest inne. Jest zmienne i zależy od waszych dochodów, a nie od stałej stopy jak w tradycyjnych kredytach. Jak zarabiacie powyżej dwudziestu pięciu tysięcy rocznie, to wtedy zaczynacie spłatę. A teraz najlepsze. Po trzydziestu latach pozostałe zadłużenie jest anulowane. Żaden komornik nie będzie pukał do waszych drzwi w nieskończoność. Tak więc, chociaż na pierwszy rzut oka pożyczki studenckie mogą przypominać zwykłe kredyty, to w Wielkiej Brytanii mają unikalne cechy, które ułatwiają Wam drogę edukacyjną. Pamiętajcie, zrozumienie swoich finansów to pierwszy krok do mądrego zarządzania pieniędzmi. Bądźcie na bieżąco poinformowani i nie dajcie się stresowi.